dwudziestego szóstego sierpnia na boisku przy Szkole Podstawowej w Brzózie odbyły się eliminacje strefowe pierwszych Mistrzostw Województwa Mazowieckiego Strażaków P S P w piłce nożnej sześcioosobowej.
W zawodach wzięły udział cztery drużyny, niestety dwie nie skompletowały składu, miało być sześć drużyn, były cztery drużyny. Była to Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach, w Lipsku, w Piasecznie i w Mińsku Mazowieckim. Graliśmy systemem każdy z każdym, po dwanaście minut jedna połowa.
Spośród ekip biorących udział w turnieju zwycięzcą została Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach, zdobywając tym samym awans do zawodów na szczeblu wojewódzkim.
Były to akurat właśnie te pierwsze historyczne zawody. Udało nam się je zwyciężyć, więc mam nadzieję, że, że to będzie dobrze świadczyć też w gronie strażackim, w ogóle w całym województwie o naszych strażakach z Kozienic. Tego typu zawody są bardzo potrzebne, bardzo integrują nasze grono strażackie. To grono strażaków Państwowej Straży Pożarnej jest stosunkowo małe, często zdarza nam się działać poza terenami powiatu, na terenie całego województwa. To takie integrowanie komend przez sport jest dla nas bardzo ważne, są to też dodatkowe emocje, łączy to też zawodników, drużynę, tak podczas gry, jak i podczas działań. Cieszymy się, że będziemy mogli reprezentować naszą komendę dalej na Mistrzostwach Województwa w Białobrzegach, które już niedługo na początku września się odbędą. I mam nadzieję, że wynik będzie równie korzystny dla naszej komendy.
Zmagania zawodników śledzili starosta powiatu kozienickiego Krzysztof Wolski, wójt gminy Głowaczów Hubert Czubaj, komendant P S P w Kozienicach brygadier Kamil Bieńkowski oraz dyrektor P S P w Brzózie Dariusz Pronobis.
Cieszę się, że no niestety, no zawsze bliższa koszula ciału, że Kozienice wygrały. No miło mi z tego, z tego względu. Gratuluję tutaj panu komendantowi. Również chciałbym podziękować panu wójtowi za gościnność. Panom wszystkim dziękuję za dzisiejszy udział w tych zawodach. Każda minuta spędzona na boisku to jest sukces wszystkich, dlatego że po prostu jest to dla zdrowia. Także serdecznie dziękuję i gratuluję tutaj wszystkim realizacji tego zadania i osiągniętych wyników. Dziękuję.
Bardzo dziękuję za ten ogromny profesjonalizm, za te emocje, za grę fair play, chociaż oczywiście emocje się udzielały, ale to bardzo dobrze, ponieważ efekty, efekty było widać, że rzeczywiście na bardzo wysokim poziomie były te nasze dzisiejsze zawody. Bardzo serdecznie gratuluję drużynie zwycięskiej i bardzo serdecznie gratuluję wyróżnionym zawodnikom.
Najlepszym strzelcem turnieju został Wiktor Czubaj, najlepszym bramkarzem Jakub Lewandowski, a najlepszym piłkarzem okazał się Michał Kucharski. Organizatorem eliminacji strefowych pierwszych mistrzostw województwa mazowieckiego była Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Kozienicach.
Jak się Kozienice cieszą?